Stop, uwierzyłabyś, że wszystkie te meble, które tutaj widzisz, są z outletu?
Tu.
Właśnie tak, w naszym minkowym outlecie znajdziecie piękne łóżeczka, szafeczki nocne, na przykład taka miętowa z pięknymi fioletowymi uchwycikami i na białych nóżkach, dwie mięciutko działające szuflady.
K. W których zmieści się więcej skarbów niż myślisz.
Do tego, zobaczcie, piękna fioletowa, liliowa toaletka, która może być też jednocześnie biureczkiem, a pod wiekiem skrywa wielkie lustro i segregator na przybory twojego maleństwa. Tutaj moja córka wybiera, co by chciała tu trzymać: naszyjniki, kolczyki i inne przybory. Po zamknięciu blatu znowu dostajecie przestrzeń do pisania lub czytania lub zabawy. A potem, kiedy dziecko jest zmęczone, kładzie się na wygodne łóżko i może sobie spokojnie odpocząć w krainie snu. Łóżko, które widzicie, ma wielką, gigantyczną skrzynię pod spodem. Ninka uwielbia wkładać tam swoje rzeczy i co chwilę je przekłada i porządkuje.
Dziękuję.
Otworzenie stelaża to jest chwila.
Za
Zamykaniem jest trochę ciężej, ale nawet
Moja dziewięcioletnia córka, która dołoży trochę więcej siły, sobie z tym poradzi.
takie cuda znajdziecie w Minko.